siedem Q pięć, jeden z fragmentów kumrańskich. siedem oznacza siódmą grotę kumrańską, literka Q oznacza Qumran, a cyferka następująca po literze Q oznacza numer kolejnego rękopisu. No i tak mamy na przykład siedem Q cztery, siedem Q pięć, siedem Q, dalsze cyferki. Ten fragment siedem Q pięć jest jednym ze słynniejszych, jest dobrze znany. Wiele osób próbowało udowodnić, wiele osób utrzymuje, wiele osób upiera się, że jest to fragment Ewangelii Marka. Nawet niektórzy uczeni, osoby z tytułami naukowymi próbowały tej, tego, tego poglądu bronić, próbowały, próbowały tego bronić, przedstawiać argumenty. Cóż, czy ma to jakieś podstawy, by widzieć w tym fragmencie Ewangelię Marka? Przyjrzyjmy się najpierw temu fragmentowi. Ma on zaledwie około dwudziestu liter, z czego połowa fragmentaryczna i trudna do zidentyfikowania. Jak widać, jak widzimy, kształty tych liter nie są typowe dla alfabetu greckiego. Litery greckie były w tamtych czasach na ogół zapisywane, na ogół były, na ogół były bardzo proste, dwie albo trzy proste kreski, czasem kółeczko, większe lub mniejsze, czasem półokrąg. Były jednak proste. Tutaj natomiast, jak widać, litery mają często rozmaite wypustki w częściach górnych i dolnych, czego zazwyczaj w tamtych czasach nie czyniono w przypadku greckiego pisma. Na ogół tak nie było. Także, także inne fragmenty greckie znalezione w Qumran nie stosują takiego, takiej formy zapisu. Na ogół te litery mają bardziej proste, niewyszukane kształty. Tutaj ten jest trochę nietypowy nawet jak na Qumran. Te kształty wynikają prawdopodobnie stąd, najprawdopodobniej stąd, że skryba naśladował nieco alfabet hebrajski. Także więc te greckie litery są nieco stylizowane pod alfabet hebrajski i dlatego mają takie nietypowe, nieco dziwne dla nas kształty. Takie kształty to trudno gdziekolwiek spotkać w jakimkolwiek innym rękopisie. No a teraz spróbujmy odczytać ten fragment. Fragment zawiera pięć linijek tekstu, przy czym pierwsza linijka jest kompletnie nieczytelna. Tutaj prawie nic się nie, nie, nie zachowało. Zostały tylko ślady po dwóch literach i raczej nie są do zidentyfikowania. Pierwsza litera w pierwszej linijce to być może był epsilon. Epsilon, co niektórzy chcą tutaj widzieć epsilon. Druga litera w pierwszej linijce jest nie do zidentyfikowania. Nawet nie będę próbował zgadywać, co to mogła być za litera. Przejdźmy teraz do drugiej linijki. Tutaj widzimy literę tau. To jest litera tau. Nieco typowy kształt. W dolnej części mamy wypustkę w lewą stronę. Zazwyczaj greckie tau to były dwie kreski połączone sobą. I nic ponadto. Tutaj mamy kształt bardziej wyszukany. I być może to, był, to była cecha tego skryby, że w ten sposób zapisywał tau. Druga litera to bez wątpienia omega. W taki sposób zapisywana jest omega. Najszersza litera. Na ogół, na ogół omega była najszerszą literą. Trzecia litera to prawdopodobnie jota, ale tutaj pewności już nie ma. Co niektórzy chcą tutaj widzieć literę ni. No i w takiej sytuacji, jeżeli, jeżeli jest to ni, to wówczas, to wówczas to, co bierzemy za czwartą literę, musiałby być częścią litery ni. Czwartej litery nawet nie będę próbował identyfikować. To może być na przykład alfa, być może, ale z tym może być różnie.
Ta litera jest ledwo widoczna. Być może jest to eta. Przejdźmy do linijki trzeciej. Tutaj to być może jest eta. Być może pewności nie ma. To na zasadzie być może, bo niektórzy chcą tutaj widzieć literę sigmę. Dalej mamy dosyć dużą spację. W tamtych czasach spacji normalnie nie stawiano. Jeżeli stawiano spację, to to oznaczało, to oznaczało, że rozpoczyna się nowa myśl. My w tego typu sytuacjach robimy nowy akapit. Oni wstawiali spację. Więc zaczyna się nowa myśl. Tak więc skoro jest tutaj spacja, to sugeruje, że wszystko to, co się znajduje przed tą spacją, to była odrębna myśl, trochę in, inny, inna myśl, a tu po tej spacji to jest jakiś inny wątek. Może to być zupełnie inne opowiadanie, może być to samo. My w tego typu sytuacjach robimy nowy akapit. Tutaj ponad wszelką wątpliwość ta druga litera to kappa. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Litera to alfa. Też nie ma co do tego żadnych wątpliwości. A trzecia litera to jota. I jota jest tak trochę charakteryzowana na hebrajskie j, tak częściowo. To nie jest typowa grecka jota. I jest pisana w taki sposób, że stanowi niemalże jedną całość z literą alfa. Piąta litera w tej linijce to prawie na pewno tau. Jakkolwiek, co niektórzy chcą tutaj widzieć pi. To byłby nietypowy kształt litery pi. Normalnie pi nie było w ten sposób zapisywane. Dalej mamy prawdopodobnie jotę. No, dla tych, którzy w poprzedniej literze chcą widzieć pi, to nie jest to żadna jota, tylko część litery pi. Ta druga pionowa kreska. Ja jednak myślę, że jest to osobna litera. Być może jest to jota. Nie można wykluczyć takiej sytuacji, że jest to jakaś inna litera.
Przejdźmy do czwartej linijki. Zachowała się tutaj, zachowało się tutaj połowę litery, druga, druga połowa tylko. I to może być albo ni, albo eta. Więcej możliwości chyba nie ma. To jest albo ni, albo eta. Druga litera, druga zachowana litera w tej linijce, litera zachowana w całości i w dobrym, dobrym stanie, to jest litera ni i co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Trzecia litera to eta. Jest to eta i co do tego też nie ma żadnych wątpliwości. A kolejna litera to już zachowała się w stanie fragmentarycznym, niekompletnym, zniekształconym. Tutaj ta część papirusu uległa mechanicznemu zniekształceniu. Włókna poprzesuwały się i to spowodowało, że litera zmieniła swój kształt. Tak więc trudno powiedzieć, co to była za litera. Czy to była jota, czy to była sigma, czy to było jeszcze coś innego. No, sigma moim zdaniem raczej nie, ale co niektórzy chcą tutaj widzieć sigmę. Tutaj mogło być i kappa, mogło, mogło być i beta, i jeszcze coś innego. E, nie wiadomo. Ja nie zgaduję, nie, nawet nie próbuję zgadywać, co to jest za litera. I przejdźmy do ostatniej, piątej linijki tekstu. To tutaj to nie wiadomo, nawet nie będę próbował zgadywać, co to za litera. Możliwym jest, możliwym jest to, że jest to omikron, może to być theta, ale może to być jeszcze, bo nigdy nie wiadomo. Tutaj w tym fragmencie kształty liter są nietypowe, więc nie wiadomo, jaka litera tutaj może się mieścić. Tutaj nie mamy, nie mamy przykładów wszystkich liter greckiego alfabetu, więc nie wiadomo, jaki kształt mogła dana litera nawet i przybrać. Tak więc ta litera jest niepewna. Następna to eta, ponad wszelką wątpliwość eta i tego nikt nie kwestionuje. Dalsza litera to epsilon.
No, prawie na pewno epsilon. Ale niektórzy twierdzą, że tutaj, że to jest sigma. Tak więc spójrzmy teraz, ile mamy czytelnych liter. Moim zdaniem tych czytelnych liter jest dziesięć. Dokładnie dziesięć. Jakkolwiek, jakkolwiek w drugiej linijce z tych zaznaczonych, ta ostatnia w drugiej linijce jest przez niektórych odczytywana inaczej. No, niektórzy twierdzą, że chcą widzieć inną literę, a także w czwartej linijce ta druga zaznaczona litera, to też niektórzy odczytują inaczej, odczytują jako sigmę, więc biorąc pod uwagę konsensus, biorąc pod uwagę stanowisko wszystkich badaczy, to tutaj pewnych mamy tylko osiem liter. No dla mnie dziesięć liter jest tutaj pewnych, ale biorąc pod uwagę interpretacje podawane przez rozmaitych badaczy, to tutaj mamy zaledwie osiem pewnych liter. Dalej tutaj widzimy litery niepewne, no, te, które są odgadywane tak naprawdę. No i teraz spróbujmy ten tekst uzgodnić z tekstem Ewangelii Marka. Czy w ogóle da się ten fragment uzgodnić z tekstem Ewangelii Marka? Marka. Pierwszej linijki nie będę z niczym uzgadniał, ponieważ litery z pierwszej linijki są prawie w ogóle niewidoczne, a każda ich interpretacja będzie wysoce wątpliwa. Jakkolwiek pierwszą literą jest prawdopodobnie epsilon, no ale to za mało, aby cokolwiek z czymkolwiek identyfikować. Przejdźmy do drugiej linijki. Dwie pierwsze litery, tau oraz omega, są zgodne z naszym odczytem. Tutaj nie ma żadnych problemów. To, to się zgadza z Ewangelią Marka. Ale już trzecia litera, trzecia litera, jeżeli ma być to tekst Ewangelii Marka, to trzecią literą powinna być ni. Czy rzeczywiście jest tutaj ni? No, bardziej prawdopodobnym jest to, że tutaj mamy jotę, nie ni.
Dalszych liter nie będę próbował identyfikować, ponieważ to już będzie daleko idąca interpretacja i na dodatek wątpliwa. Trzecia linijka. Pewnymi są litery kappa, alfa, jota. Wszystkie trzy razem dają nam wyraz kaj. Kaj to oznacza i po polsku. Czasami można przetłumaczyć jako a. Te trzy litery są pewne, tutaj nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Tutaj mamy wyraz kaj. Ale co następuje po kaju? No prawdopodobnie litera tau. Najprawdopodobniej. Niektórzy chcą tutaj widzieć literę pi, ale zwolennicy markowej hipotezy twierdzą, że tutaj jest litera delta. Delta, no. Czy to, to ma być delta? No jeżeli to jest delta, to jakiś regionalizm, albo skryba popełnił literówkę. No, zdarza się, że skryba mógł pomylić literę. To się zdarza, prawda? No, więc musimy założyć, że skryba popełnił literówkę i dlatego wstawił tau zamiast deltę. Następna litera, następną literą powinna być jota i to prawdopodobnie jest jota. Jest to możliwe, jakkolwiek może to być część większej litery, to może być jakaś inna litera, ale jest, jest to możliwe, że jest to jota. Być może. Przejdźmy do czwartej linijki. Przy hipotezie markowej należy założyć, że pierwszą literą, tą niepełną, to musi być ni. To może być ni, ale może być również eta. Może być ni, może być eta. Więc jeżeli, jeżeli to ma być tekst Ewangelii Marka, to musi być ni. Kolejna litera, ta już pełna, to jest ni i to jest zgodne z hipotezą markową. Następna eta, tu wszystko się zgadza, ale dalej, dalej to jest jakaś nieczytelna litera. Jeżeli to ma być Marek, to musi być sigma. No, czy tu rzeczywiście jest sigma? No jakoś nie za bardzo. To nie jest podobne do sigmy. I ostatnia linijka. Jeżeli to jest Marek, to Ta pierwsza fragmentaryczna litera musi stanowić thetę. To ma być theta, jeżeli to ma pasować do Marka. Następna litera eta i tutaj się zgadza, a dalsza to według Markowej hipotezy to winna być sigma. Tutaj jest raczej epsilon, prawda? To jest epsilon, ten, ten, ta kreska pozioma, nie, ta mała, ledwo zaznaczona, to, to jest, ona powoduje, ona decyduje o tym, że to jest epsilon, nie sigma. Gdyby nie było tej kreski, to byłoby sigma, ale ponieważ jest kreska, no to to jest epsilon. No i teraz dochodzimy do takiej dziwnej sytuacji, że w czwartej linijce ostatnia litera, jeżeli to ma być Marek, to ostatnia litera jest, jest odczytywana jako sigma i w piątej linijce również ostatnia litera jest, ostatnia widoczna litera jest odczytywana jako sigma. No spójrzcie, to są dwie różne litery. Moim zdaniem żadna z nich nie jest sigma. Tak więc, jeżeli, jeżeli to ma być Marek, to musimy zmienić aż trzy litery w tekście. Trochę za dużo. No jeżeli skryba popełniał taką liczbę literówek, no to nikt by go nie chciał widzieć w tej roli. Tak, tak sądzę. No za dużo tych literówek, aż trzy litery, a i tamte cząstkowe, ledwo widoczne, też są wątpliwe. Mało tego, jeżeli to ma być Marek, to musimy wyrzucić trzy słowa z tekstu markowego. Musimy odrzucić całą frazę epi ten gen, czyli na ziemi albo do ziemi. Musimy całą tę frazę wyrzucić, bo inaczej tekst byłby w tej linijce za szeroki. Nie dałoby się tego pomieścić. Ale i tak zachodzą dosyć duże nierówności w tekście, pomiędzy, pomiędzy linijkami w tekście. I linijka druga jest nieproporcjonalnie długa. Oczywiście tutaj mamy zapis współczesny.
Skryba pisał ręcznie, kształty liter były trochę inne, jedne litery mogły być trochę większe, mogły być trochę mniejsze i, i rozrzut tych liter byłby trochę inny. Mało tego, tutaj w tej rekonstrukcji zastosowano spację, więc to trochę zmienia cokolwiek, ale drugi, tak się składa, że w drugiej linijce aż trzykrotnie pojawia się litera omega. Omega była najszerszą literą, zajmowała więcej miejsca niż jakakolwiek inna, a z kolei najwęższa z liter jota pojawia się w drugiej linijce tylko raz. Tak więc dysproporcja pomiędzy pierwszą linijką a drugą linijką była w rzeczywistości jeszcze większa, no bo w pierwszej linijce aż trzykrotnie pojawia się jota, a w ogóle nie ma omegi. Więc dysproporcja mogła być jeszcze większa. Tak więc nie bardzo to pasuje, nie bardzo to się da uzgodnić. Pozostałe linijki w zasadzie by się zgadzały. Tutaj większego problemu nie ma, poza tym, że w, z czwartej linijki należy wyrzucić całą frazę epitengen i wówczas powstanie wariant tekstowy, który w ogóle nie jest poświadczony w jakimkolwiek rękopisie, więc jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś chce tutaj na siłę widzieć Ewangelię Marka, to nie dość, że musi nadać odmienną interpretację dla trzech liter, dla co najmniej trzech liter, że trzeba potworzyć jakieś nienaturalne długie spacje, aby uzgodnić linijkę pierwszą z drugą, to jeszcze z czwartej linijki trzeba wyrzucić trzy słowa. Więc musimy nawet utworzyć dodatkowy wariant, wariant nieistniejący. Tak więc nie ma żadnych powodów, najmniejszych powodów, aby widzieć tutaj Ewangelię Marka. Były również i inne próby identyfikacji tego fragmentu z innymi dziełami. Próba uzgodnienia z tekstem Księgi Jeremiasza, szesnasty rozdział, wiersze trzy cztery, w przekładzie Septuaginty. I tutaj ta identyfikacja jest bardziej prawdopodobna, ale w dalszym ciągu jest słaba i nieprzekonująca. Tutaj również trzeba niektóre litery na siłę interpretować w taki sposób, aby zgadzały się z tekstem. Na przykład w ostatniej piątej linijce ta pierwsza szczątkowa litera musi być odczytywana jako tau. No tutaj nie widać żadnego tau. To będzie najszybciej albo omikron, albo theta. Ewentualnie omega, kto wie. Z pozostałymi literami nie ma wielkiego problemu, jakkolwiek zachodzi pewna dysproporcja pomiędzy linijką pierwszą a drugą. Pierwsza jest nieco za krótka, druga natomiast jest nieproporcjonalnie długa. Próbowano również ten fragment uzgodnić rozmaitymi innymi tekstami, z tekstem Filona z Aleksandrii, z tekstem Księgi Rodzaju w przykładzie Septuaginty, Księgi Wyjścia, z Księgą Henocha. Było dużo prób i prawdopodobnie z całą pewnością będzie można ten fragment uzgodnić z wieloma innymi dziełami literackimi tamtej epoki, ponieważ jest to bardzo niewielki fragment, liter jest bardzo niewiele. Gdyby te litery były wszystkie w jednej linijce umieszczone, to wtedy pewność by była, no, jaki to jest tekst, z jakiego dzieła pochodzi, ale ponieważ te litery są rozrzucone w aż pięciu linijkach, odczyt wielu z nich jest niepewny. Interpretujemy dosyć dowolnie, więc można to dopasować do licznych dzieł literackich. Ale jest rzeczą również możliwą, że ten fragment to jakiś inny tekst, w ogóle dla nas nieznany. Pewnym jest z całą pewnością to, że nie jest to żaden fragment Ewangelii Marka. To w ogóle nie wchodzi w rachubę. Trzy litery należy zmienić. Trzy słowa należy wyrzucić. Poza tym, z jakiego to niby powodu Kumrańczycy mieliby przechowywać u siebie, nawet ukrywać przed Rzymianami Ewangelię Marka? No, z jakiego powodu?
Tak samo inny fragment, który jest oznaczany siedem Q cztery, czyli wcześniejszy, próbowano identyfikować z pierwszym listem do Tymoteusza. Tutaj jest stopień prawdopodobieństwa jest jeszcze mniejszy niż w, w przypadku siedem Q pięć i siedem Q cztery ponad wszelką wątpliwość jest fragmentem Księgi Henocha, więc w Qumran nie znaleziono żadnej Ewangelii Marka ani żadnej innej Księgi Nowego Testamentu. A wszelkie takie próby to są obliczone na sensacje. Zawsze znajdą się osoby, którym to się spodoba, no bo tekst Nowego Testamentu w pierwszym wieku, w Qumran, jeszcze przed rokiem siedemdziesiątym, no, wielu fundamentalistów bardzo by tego chciało, bardzo by pragnęło. To by oznaczało, że Ewangelia Marka została napisana jeszcze no, na pewno przed rokiem siedemdziesiątym, i, a skoro przed siedemdziesiątym znalazła się w Qumran, to musiały być napisana około roku pięćdziesiątego, o ile nie wcześniej, no, około pięćdziesiątego. Więc to wszystko jest bardzo mocno naciągane i obliczone na sensację.